Siemaneczko ludziska, z tej strony Łukasz, czyli BanBoy, a w tym króciutkim materiale chciałbym się z wami przywitać. Siema jeszcze raz. E, czemu chciałbym się witać na tym moim krótkim materiale, jeśli mam już kanał już ho, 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 ho i jeszcze trochę czasu i ja się dopiero teraz witam? E, tak, chciałbym się przywitać z nowymi widzami, którzy przyszli tutaj do mnie e, za sprawą jednej osoby, a mianowicie wspomniał o mnie u siebie Kromka Chleba. E, dzięki Kuba za, można powiedzieć, polecenie, tak, mojego kanału. Postaram się tego nie spierdzielić. <laughs> Nie wiem, jak mi to wyjdzie. E, witam, witam wszystkich, którzy przyszli do mnie na kanał. E, mam nadzieję, że nie będziecie się tutaj nudzić. Te akcje, co widzicie tutaj, e, tutaj teraz w tle, no, no tak po prostu gram, tak? E, czasami sobie hitboxuję, czasami tutaj są streamy na, na, na YouTubie. E, wczoraj był e, stream z PlayStation trzy z widzami, raz na miesiąc robi taki event. E, też troszeczkę ludzi przychodzi, zapraszam. Ci, którzy mają PlayStation trzy do udziału w tym evencie na co dzień, jak już Jakub, jak już Kuba wspomniał, gram na PlayStation cztery, nie znajdziecie u mnie teraz już żadnych gameplay, żadnych akcji, żadnych rozgrywek z peceta, bo tam jakiś, powiedzmy sobie, mały epizod, że dwa odcinki z C S G O wrzuciłem, ale to nie jest to, bo C S G O to nie jest to, co tygryski lubią najbardziej, no i ja nie przepadam za C S G O, znaczy dobra, nie gram, yy, bo po pierwsze nie mam sprzętu do tego, yy, a po drugie te ręce są stworzone do pada. Tak jest. Yy, jeszcze raz wielkie dzięki Kromek, witam wszystkich, yy, wszystkich nowo przybyłych na kanał. Yy, bawcie się dobrze, no bo czego ja wam mogę życzyć? Jeszcze raz wielkie dzięki Jakub i mam nadzieję, że widzimy się na następnym materiale. Trzymajcie się, siemanko!